Cześć. Jeden z moich widzów taki temat podrzucił, żebym nakręcił film o tym, o związkach nastolatków za moich czasów i za obecnych czasów. To ja wam powiem, jak było. Zacznę od moich młodych lat. No bo tak, no pewnie, że kurde, tam się spotykał chłopak z dziewczyną, powiedzmy, że się kochali, takie szczenięce lata. Spotykali się, jak chodzili po ulicy, trzymali się za rękę, to było wszystko. No tam czasami objęci, tam za ramię. I pewna kulturka. I przede wszystkim, jak się umawiał chłopak z dziewczyną, to chłopak szedł po dziewczynę, to znaczy do niej tam, do domu czy pod dom, i wychodzili gdzieś razem, ja wiem, do kawiarni, do kina, na spacer, tak jak w, w, tutaj w mojej okolicy, w moim przypadku to po Gdańsku połazić, po Wrzeszczu, gdzieś tam po sklepach, po Starówce. I tak było, że się jeździło po dziewczynę, albo, albo się umawiało w, w szkole, czy to spotkamy się, powiedzmy, o trzeciej, czwartej pod Neptunem. Dobra. No i tam się spotykaliśmy i później się szło do kina, czy nad Motławę, czy na kawę do kawiarni. Chociaż wtedy nie było wiele kawiarni, ale tak się akurat chodziło. I jak, jak hmm, związki nastolatków, no pewnie, że bywały, przecież były, bo to normalne, wpadki. Dziewczyna zaskoczyła wcześniej w wieku tam iluś lat. No pewnie, że się tak zdarzało. Były takie przypadki. A, a w obecnych czasach, z tego co ja widzę, to takie przypadki, wpadki jakieś yy, niechcące, niechcianej ciąży młodych dziewczyn, to przecież to nagminne. Czy pamiętacie mój film sprzed y, paru tygodni? Młoda dziewczyna, szesnastolatka, już miała dziecko. I Tam pomagałem w poszukiwaniach tej dziewczyny, bo uciekła z domu, była tam w domu, w domu w okolicy, w ogóle tam na swojej dzielnicy czy w swoim mieście szykanowana, że tego, że taka młoda i już matka, a to jedna taka i owaka. Dziewczyna uciekła i dzięki takim filmom właśnie jak mój, nie wiem czy akurat mój, czy podobnym, dziewczynę znaleźli i to podobno na terenie Gdańska i dziewczyna chciała popełnić samobójstwo, no bo ją tak dręczyli. Ale to już to nie chodzi o to, o tym też tam może widzieliście ten film, pamiętajcie. Chodzi o te związki. No było, za moich czasów było raczej koleżeństwo. Nie były związki, tylko koleżeństwo. Tak jak mówię, spotykał się chłopak z dziewczyną, spacery, kino, kawiarnie i to wszystko. No i prywatki oczywiście też były jakieś. Nie było dyskotek, jakieś prywatki. To w domu ktoś zrobił, miał adapter Bambino, płytę, te takie czarne, wielkie płyty, ktoś tam, my pamiętacie, a jak nie pamiętacie, spytajcie rodziców i dziadków. I tak to wyglądało. A teraz, Boże ty mój, co się dzieje? Ileś lat temu, no parę lat temu, jeszcze jak mogłem jeździć tramwajami, teraz to już dawno tramwajem nie jechałem, no bo nie mogę ze względu na swój stan zdrowia. To to, co ja widziałem parę lat temu, to ludzie kochane. To, co tam się dzieje w tramwaju. Jaki obciach. Już, już nie powiem chłopak, mężczyzna, młody, młodzieniec, bo nawet nie, zasy- nie zasługuje na takie miano, tylko palant jakiś siedzi sobie na siedzeniu w tramwaju, obok niego stoi jego, niby jego dziewczyna. I gadają, patrzą sobie w oczka i coś tam nawijają. No jaki obciach. Palant siedzi, a dziewczyna stoi. A jak dziewczyna y, niepełno mądra, tłum ludzi w tramwaju, siada jemu na kolanach i prawie się teges w tym tramwaju. No ludzie kochane. Toż to przecież jest niemożliwe, a to w ogóle jeszcze właśnie tak jak wracam do moich czasów, to było niemożliwe. Dziewczynę zawsze się puszczało pierwszą, zawsze miejsce siedzące, za, się występowało coś tam, była kulturka. A teraz to ja tak patrzę, To już chłopak jest dżentelmenem, jak wyciągnie papierosa z ust i w ogóle pocałuje dziewczynę w rękę. To już jest dżentelmen. Bo już niedługo to zaczną zapominać wyciągać papierosa z ust i całować w rękę dziewczyny. Jeżeli w ogóle pocałują. Nie widziałem takiego przypadku już wiele, wiele lat. Kiedyś to było rzeczą normalną. Jakiś szac-, przecież nie jakiś tylko szacunek się miało dla, dla dziewczyn, dla kobiet, to normalne. A teraz to raczej z tego, co ja tak widziałem, jak chodziłem jeszcze po ulicach, jeździłem tramwajami, to zgroza. Przecież jak chłopak traktuje dziewczynę? Przecież jak nie. Jeżeli on jest taki teraz na randkach, to jaki on będzie w ogóle później, po ślubie, powiedzmy. Jeżeli dziewczyna zaskoczy niechcący, a takiego y, frajera puści, czy on sam sobie pójdzie, a to hak mu w smak. To on po ślubie to by był kawał skóry czy byka. Ani szacunku dla żony, ani dla dzieci, dla swoich, ani dla obcych, dla nikogo. To dajcie spokój. Taka to różnica właśnie w tych związkach. Za moich czasów i w obecnych czasach. Oczywiście tak jak ja to widziałem, jak ja to widzę. Tak, przecież kulturka musi być. Dziewczyna się szanuje od samego początku, a nie tylko na teges. Jak chcesz tylko teges, to nałóż gumowy płaszcz, że tak powiem, albo kurde zmarszcz Freda, no. I będzie okej. A nie bierz się w ogóle za robotę, jak ty chcesz tylko teges, a później puścić dziewczynę w trąbę i spieprzyć jej życie. A co później takie dziecko? Mamusiu, a gdzie tatuś? A, a co ja tam będę opowiadał? Takie życie. I tak obecne związki, jak ja widzę. Szanujcie się, jak macie zamiar cokolwiek robić, kochajcie się do oporu. No to znaczy długo żyjcie i szczęśliwie, pod tym względem, pod tym względem do oporu, żeby jak najdłużej. I żeby z szacunkiem, a nie to, że bzyknąć i te, te, tego, teges i papa. Bo to mówię, gumowy płaszcz i do widzenia.
Co ja będę opowiadał? Bo już sam się pogubię, ale tylko, tylko posłuchajcie tego, co mówiłem. A jeżeli nie wierzycie w to, co ja mówię, to pokażcie ten filmik, ja wiem, rodzicom, dziadkom, wujkom, ciociom, a i w szkołach są teraz sale internetowe. Pokażcie nauczycielkom starszym, tym i nauczycielom, tym, którzy są tak mniej więcej w, mo- w moim wieku, czyli przed emeryturą jeszcze. Czy ja wam sprzedaję kit, czy ja mówię prawdę? Tak było. Było inaczej, jest inaczej. I się zdziwicie, jak będzie inaczej. Co będą robiły wasze dzieci. Młodzieży kochana. Trzymajcie się i szanujcie się. To na razie tyle. Cześć.